Zepsuł samochód, bo chciał się przejechać. Jak szybko dochodzić? Ile razy uprawiacie to tygodniowo? Czy robiliście już sześć dziewięć?
Yy, rano, w nocy, po północy.
Król Karol kupił królowej Karolinie kola, ko, kora, <laughs> koloru koralowego.
Nic jej nie kupił, bo nie miał pieniędzy. Nie, a tak serio, witam bardzo serdecznie. Dotarłem do Warszawy, tutaj do Dominiki i dzisiaj będziemy odpowiadali na piękne, nurtujące pytania, które oczywiście zadaliście na Instagramie, na YouTubie, na karcie społeczności.
Nurtujące pytania! I nas wie odnosi
No i nie wiem, trochę się zawiodłem na tych pytaniach, ale skoro takie dostaliśmy, to musimy na nie odpowiedzieć.
powiedzieć.
I no nie wiem, no wylosuj pierwsze lepsze jakieś pytanie, bo na pewno jest skierowane do obu.
To jest ode mnie pytanie.
A od ciebie to jest pytanie, okej.
E, tak, bo od razu spojrzałam na nie.
Okej.
Jak się czujesz przyjaźniąc się ze mną?
Okay. Świetnie się czuję, bo szczerze mówiąc, to przez Dominikę moja osoba trochę się tak bardzo zmieniła, bo nie oszukujmy się, z tobą mam, z tych wszystkich dziewczyn, z którymi mam ogólnie kontakty, no mam z tobą najlepszy kontakt, z tobą się najlepiej dogaduję. Yy, mamy w sumie takie wspólne tematy, które poruszamy. Często możemy sobie na przykład, no, no nie, niekoniecznie, niekoniecznie to, ale yy, możemy sobie tak, porozmawiać o wszystkim.
Ciśniemy bekę w głosówkach i się śmiejemy. Ogólnie tak. Porozmawiać o wszystkim. Się wyżalić, pośmiać, porozmawiać tak ogólnie po pracy, jak przyje- przychodzisz, <laughs> znaczy.
Tak, tak, tak. Oczywiście. Przyjeżdżasz? No przyjeżdżam, no bo nie oszukujmy się, teraz przerzuciłem się na rower.
No przyjeżdżam, no. Wiecie, co jest smutne?
Tak.
Teraz przerzucił się na rower, ale to nie dlatego, że nie wiem, chudnie czy coś, e, e, e. On po prostu ze- zepsuł <laughs> samochód, bo chciał się przejechać.
Zepsuł samochód.
<laughs>
No, ale tak yy, kontynuując, no to czuję się świetnie.
Czuję się świetnie.
Czuję się świetnie.
Dobrze. I teraz,
Tak samo czuję się świetnie, że widzimy się na żywo, nie tylko rozmawiamy przez, przez internet, nie tylko piszemy.
ale ja też uważam generalnie, że yy, przez to nawet jak się widzimy tak realnie, to jesteś tą samą osobą, co w internecie. Ja w ogóle nie widzę żadnej różnicy. I
Wow, a to niektórzy mówili, że było zupełnie inaczej.
no bo oni są jacyś, nie wiem, tiru... <laughs>
Nie mogę, nie mogę.
Dobra, powaga, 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 to ma być po...
No. Powaga, powaga, powaga. W ogóle, jak my byśmy wam pokazali, jakie my piękne miejsce znaleźliśmy, mimo tego, że jest taka zjebana pogoda.
poważny. Jesteśmy na... Po... Na teraz jest, te, tego nie widać w kamerze, ale generalnie pada na nas deszcz z drzewa, mamy darmową kąpiel i się...
Darmowy prysznic, nie musimy nic płacić.
darmowy prysznic i siedzimy na placu zabaw jak jakieś debile i mamy obok siebie, tam gdzieś, o tam, o, o tam gdzieś, mamy auto. O, widzicie?
O, o.
Możemy nim pojechać.
Tak, eleganckie auto. W ogóle tak by był z tego jakiś taki grubszy vlog, ale nikt nam nie będzie przecież kibicował, jak my świetnie sobie dajemy radę w Z burgery.
Ale nie, powiem wam szczerze tak, mieliśmy generalnie taki dosyć inny plan, bo mieliśmy pojechać, żeby nagrać film do parku takiego zajebistego z biblioteką.
Mhm. Tak.
I, ale ja, jako że wstaliśmy rano i Adrian mi powiedział, że jest do dupy pogoda, a ja wstałam z łóżka i widziałam, że jest do dupy pogoda, modliłam się do, do wręcz po prostu modliłam się w duszy, żeby y, była ładna pogoda i nie ma ładnej pogody i nie możemy tam jechać, bo tam pewnie będzie mokro, gówno i gówno.
No, ale tak to by był piękny kadr. Fajnie by było, no.
Taki wiosna, lato i <laughs> zima.
A tak to my, słuchajcie, przygotowaliśmy się, to jest pełen profesjonalizm. Nie dość, że telefon mamy, mamy telefon, mamy telefon, mamy kocyk, żeby nam y, oczywiście tyłek, tak.
Nawet mamy kocyk, kocyk nawet mam, nawet mamy kocyk. Dupa nie zmarzła. Teraz następne pytanie. Co byś wolał, wolała? Zrezygnować z wymarzonej pracy, czy zerwać pewnie, bo nie widać tego pytania, czy zerwać ze swoją drugą połówką?
Chyba prędzej to drugie, bo
It was at this moment that he knew. He fucked up.
jeżeli się po coś dąży, no to tak, żeby osiągnąć sukces.
No to lepiej dążyć do tego, tym bardziej, tym bardziej, że nie zawsze jakby relacje utrzymują się dosyć tak na całe życie, bo równie dobrze można się ze sobą nie dogadywać i przez to wiążą się z tym jakieś konflikty. No i generalnie ja też uważam, że lepiej wiązać
Po zerwaniu to jeszcze człowiek jakoś tam dojdzie do siebie, a jeżeli, kurde, wyrzucą go z wymarzonej pracy, to tak, tak.
siebie i musi czymś zająć, i musi czymś zająć głowę. I wtedy właśnie taki, takim właśnie taką odskocznią od tych takich problemów to jest właśnie taka kariera, nie?
Ale wracając,
Więc tak.
wracając, ale znowu patrz, jakbyś była w wymarzonej pracy, tak?
No.
No i nawet jeżeli by to była wymarzona praca, pracujesz za najniższą krajową? No to to jest trochę inne odzwierciedlenie, tak?
No.
No ale prędzej to drugie, no bo jednak na, na tym się życie nie kończy, że nie wiem, zerwiecie, możecie zawsze mieć inną, lepszą osobę, taką, która będzie odpowiednia dla was. Ja się nieraz przejechałem już na tym nawet, ale to tak. Może kiedyś, może kiedyś o tym pogadamy.
Ale po, po co... Porozmawiamy, porozmawiamy.
Tak.
Ale nie, yy, generalnie po coś są takie właśnie relacje, żeby się czegoś nauczyć i żeby potem nie popełniać takich błędów.
Oczywiście.
Dobrze, zacznijmy z kolejnym pytaniem, które jest fantastyczne i czekam na nie, odkąd je zobaczyłam. Yy, wymieńcie swoje wady i zalety. Kto zaczyna?
Eee, ty, bo jesteś dziewczyną, to dziewczyny mają pierwszeństwo. Przepraszam, kobiety.
Ach.
Kobie, kobietą jesteś, to masz pierwszeństwo.
Dobrze. Yy, yy, w takim razie yy, najpierw zacznę może od wad, bo będzie mi najprościej, bo wiem, jaką mam wymienić pierwszą.
<laughs> Mhm.
Jesteś uparty, to, to już nawet nie...
A to moje wady są, tak?
Ta...
Aha.
Jesteś... To, to już nawet nie jest, to nie jest fakt, że ty jesteś uparty jak osioł. Ty jesteś po prostu uparty wo, na jakąś skalę, nie wiem, magiczną, za po prostu próg osła.
Jestem. Tak, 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 tak.
Przysięgam wam, nie znam bardziej upartej osoby od Adriana. Nie ma takiej osoby. Nie, ona jest nieme. Nie ma jej. To jest jedyna osoba, która jest tak uparta. Bardzo Adrian się szybko denerwuje i, i wyładowuje złość, nie może nie na osobach, ale na rzeczach wokół niego.
Bardzo szybko.
Je, y, y, to, to, nie wiem, czy mogę powiedzieć o koszulce, mogę?
Możesz.
No jak się raz zdenerwował, nie wiem, czy to było na mnie, czy na kogoś, to rozerwał sobie koszulkę ze złości, ale naprawiłam to, ja to naprawię i on już nie będzie tak robił, e, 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 tylko będzie, y, jak to się nazywa? Y, te takie gniotki, wiecie, Tir, będzie gniótł, tak o, tu, tu, tu i, i będzie super.
Ej, aż mi się przypomniało, ale wolę na, tutaj tego nie mówić, kiedyś nad morzem były takie.
Y, dobrze, y, nie masz już chyba więcej wad poza tym.
Mam.
Jesteś nadwrażliwy. Jesteś, prze, jesteś bardzo przewrażliwiony na niektóre tematy.
To też, ale, ale y, moją wadą również jest to, że czasami słowa nie dotrzymuję.
Mm, ale to, ale zależy też w jakiej sytuacji i dla kogo.
Czasami, czasami.
Bo ja na przykład nigdy nie miałam takiej sytuacji z tobą, żebyś mi nie dotrzymał obietnicy albo czegoś tam. I jesteś bardzo, bardzo się szybko przywiązujesz do ludzi. To też.
Bardzo szybko. A potem bardzo e, cierpię.
Bardzo, bar, bardzo potem przeżywa to wszystko.
Tak.
Zalet, no to wiadomo, towarzyska mordeczka, yy, bardzo sympatyczny, naprawdę, ale jest taki przekochany.
Towarzyska mordeczka.
Kupił mi, kupił mi, pewnie zrobię test, bo ja nie wiem, kupił mi czekoladę, żebym jej spróbowała, taką studencką.
Ej, ale teraz patrz, patrz. Jesteś zebrą. Dostała czekoladę zebry.
Zebry.
Dlaczego? Bo jest ona...
Zebrą.
Nie, ona jest ciem... Znaczy ciemna, no w sensie chodzi o to, że...
Ciemno-biało.
Chodzi o to, że jest ona mleczna, ale jest ona biała i brązowa.
Czyli zebra, po prostu.
Tak, dokładnie.
Yy, no i właśnie jest przekochany. Yy, cenię sobie w nim też jego szczerość. Yy, umie...
Szczery do bólu.
O, pot, potrafi mnie z góry do dołu. Ale to, to wiadomo, w przyjaźni tak trzeba pokazywać to, co nas w sobie denerwuje. No jest miły, zabawny. Jego żarty, ja przysięgam wam, że przed filmem próbowałam się skupić na tym, żeby to nagrać. Przez dwadzieścia minut się śmiałam.
Tak, ona płakała ze szczęścia. Zwłaszcza kiedy, nie wiem, ja jestem taki, że ja potrafię trafić yy, no po prostu w punkt. Ona nie ma humoru. Przyłazi taki debil ja I pojawia się taki banan na twarzy.
No.
Pojawia się radość. W sumie mógłbym pracować w cyrku. <laughs>
Ja myślę, że ja myślę, że tak. Ja myślę, ja myślę, że to świetna decyzja. No i w sumie z takich wad, y, mój, Boże, z zalet, tfu, y, to musiałabym się jeszcze zastanowić, ale jeżeli jeszcze miałabym coś wymienić takie, to y, że jesteś bardzo pomocny. I nieważne, czy się z kimś kolegujesz, czy kogoś nienawidzisz, czy nie wiem, y, czy go chcesz pobić, zabić, udusić, <laughs> powiesić, to Adrian i tak zawsze pomoże.
Ja nawet jestem taki, że... Ja jestem znowu taki, że ja potrafię, nie wiem, jeżeli widzę, że jest coś ważniejszego od tej rzeczy, co powinienem zrobić, ja potrafię to rzucić i po prostu polecieć.
To prawda.
I, i potem na przykład może żałuję tego, albo przepraszam tą osobę, że za-, zawiodłem, bo nie pogadaliśmy, ale miałem po prostu coś innego, ważniejszego do załatwienia.
To prawda. Co coś innego do zrobienia.
Tak, dokładnie.
Dobrze, to ja... O Jezu, aż mi mam telefon stały mokry.
Teraz będą same pytania odnośnie...
O Jezus Maria. Dobrze, pierwsze pytanie.
Tak, dokładnie.
Jak szybko dochodzisz? <laughs> Konia? Kocham pytania.
Wiecie, co wam powiem? Kto tego nie robi? Jak ktoś tego nie robi, to nie jest mężczyzną, przepraszam.
Mogę... No. A, myślałam, że kobieta.
Nie, nie no, żartuję, ale to, to nie są normalne pytania. No, ja wiem, że każdego to nurtuje, że to, tamto, siamto i w ogóle, ale pff, ciekaw jestem, czy osoby, które zadały to pytanie, same by na nie odpowiedziały.
Dupa blada, Jasiu karuzela.
<laughs> Chyba nie.
Raczej nie, lećmy dalej.
Chyba nie. Dobra.
E, dobrze, lećmy dalej. E, czy planujesz zakończyć kiedyś działalność w internecie i czy miałeś kiedyś takie myśli?
Tak wracając do pytania, e, moja działalność jest i jej w sumie nie ma. To jest tak, że mm, nie chcę robić czegoś na siłę i jeżeli nie mam ochoty, to tego po prostu nie robię. Tak samo z tymi streamami. Rzadko kiedy robię streamy, ale ktoś powie, e, rzadko kiedy robisz streamy, bo oczywiście pieniądze ci w głowie, to tamto. Nieprawda. Bo nawet jeżeli e, robię rzadko kiedy te streamy, to tylko dlatego, że mi się po prostu nie chce, bo jestem leniem śmierdzącym.
Mhm.
E, I
Też, znaczy, Boże, prysznic.
Panie Boże, dziękuję Ci za ten dar, ale daj mi skończyć chociaż odpowiadać na to pytanie. Tutaj też wiąże się z pomysłami na, na ten kanał. Akurat mieliśmy fajny pomysł, żeby się spotkać i nagrać.
Nagrać.
Mieliśmy to już dawno zaplanowane, ale albo nie było ochoty, albo nie było pogody.
Już chyba... Y,
Zresztą dzisiaj też nie mamy pogody, ale...
ale już stwierdziliśmy po prostu, znowu coś idzie. Czy to tyle? Z twojej, o Jezu, z twojego budzika mi do oka.
Yy... Pamiętajcie, moja działalność w internecie nie jest dla pieniędzy.
Nie robić...
To, że dostaję jakieś z tego przykładowo, nie wiem, fundusze, to tylko dlatego, żebym mógł się rozwijać w jakimś stopniu, no bo wszystko szło w sprzęt.
Tak.
Czasami była taka sytuacja, że nie wiem, tak, albo w prywatną rzecz, a potem ja ze swoich po prostu dawałem na to, tak.
I w fotel poszło, i w komputer przecież. No, dokładnie. Do
A jak jest coś w celu, no to idzie z celu na cel, tak, dokładnie.
celu, no właśnie. Czekaj, bo nie mogę patrzeć, bo ta kamera się prześwietla jak gówno.
Bo ci się tak ręka.
Wiem, wiem, bo mi jest zimno.
Tiruriru. Dobrze. E, sorry, no. Takie warunki. Poproś Boga o ładną pogodę, to pogadamy.
Bo mi jest zimno. Dobrze, poproszę.
Kolejne pytanie to jest Adrian, masz lalę? E, tak.
Lale?
Tak. E...
Tak, dmuchaną nawet w domu mam.
<laughs>
Mogę ci kiedyś wysłać zdjęcie, jaka jest piękna i jak fajnie wisi w powietrzu.
Ma włosy, jest blondyną. Blondyną jest.
Dobra.
Blondyna, zrób mi syna. E, kiedy dzieci?
Kiedy dzieci?
Pomidor. Nigdy.
Śliwka. Jabłko.
<laughs> Śliwka kompot. E, czy jesteście razem? Nie.
Tak, w związku... Oczywiście to zacenzuruję, żeby nie było.
E, tak, jesteśmy. Po prostu kochamy się codziennie, super, hiper. Nie no, ale tak poważnie to nie jesteśmy w związku, po prostu przyjaźnimy się już bardzo bliska przyjaźń.
I to jest taka bardzo, bardzo, bardzo bliska przyjaźń.
E, no i po prostu yy, wiadomo.
Traktujemy się jak rodzeństwo praktycznie.
Tak, i
Troszczymy się o siebie.
opieramy się o siebie. E, mamy, ma, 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 mamy wspólnych wrogów, e, lubimy ich poobgadywać.
Trochę w innym kontekście, ale... Dokładnie tak.
Czasami trzeba poobgadywać ludzi, których się faktycznie nie lubi, bo to jest jakieś tam yy, po prostu, no to takie, no, albo się pośmiejesz, albo se pogadasz.
No. Tego typu, tego typu rzeczy.
Yy, dobrze, a w takim razie kolejne pytanie. Jaka jest pomiędzy wami różnica wieku?
Ja w tym roku będę miał dwadzieścia dwa lata. Jestem rocznika dwa tysiące pierwszego, natomiast Dominika jest rocznika... No zresztą kobiety się nie pyta o wiek, ale jeżeli bardzo chcecie wiedzieć, jaka jest różnica pomiędzy nami wieku, trzy lata.
To, to trzy lata.
Czyli odejmijcie sobie... E, tak.
dwadzieścia dwa minus trzy. I ogólnie to yy, coś chciałam powiedzieć. A, no ja za tak naprawdę, no jeszcze, w sensie teraz jeszcze jest cztery lata, ale ogólnie tak to jest trzy, no bo, no se odejmijcie, to się dowiecie.
Tak, tak, oczywiście.
Dobrze, teraz przeczytamy pytania.
Ej, ale muszę przyznać, że jak ja mam teraz taki delikatny zarost, to to podkreśla moją męskość, chociaż nie wyglądam jak taka...
Taki jesteś ma...
Jakbym wam pokazał swój mięsień, to byście uciekli. <laughs> Nie no.
Ja widziałam.
Ona widziała, ona, ona się boi.
Ja na dzisiaj dotknęłam.
Ona, ona czuje zgrozy.
<laughs> Ja czuję zgrozę.
<laughs> Pozdrawiam.
<laughs> Dobrze. Kolejne pytanie, tym razem to, to są trzy pytania z YouTube'a. Też jestem nimi zawiedzona. Uprawiacie cimci i rimci? Tak, robimy to nawet teraz.
Tak, co godzinę. Regularnie.
Robimy to właśnie w, na placu zabaw właśnie tak. Mhm.
No, w tym, sam, w tym samochodzie tu, o, dokładnie.
Ile... <laughs> Tam gdzieś, o, tam, tam.
Idealnie. No.
Ile razy uprawiacie to tygodniowo? Adrian wraca z pracy i to robimy.
Tak, tak.
<laughs>
Tak, dosłownie. Nie mam czasu na nic, tylko na jedno, prawda? Tak. Ja nie mogę jeść, ja nie mogę wrócić, odpocząć, po prostu wbijam i mówię...
Siemano, idziemy do, do wyra.
<laughs> Dobra.
Ja będę płakał, jak będę to montował. Adrian płakał, jak montował. Tymczasem Adrian...
Nie wstydzicie się sikać przy sobie?
Nie, to już jest za wiele.
Co?
Już mi burger się cofa, przepraszam, ale...
Co?
A co?
Mieszkacie ze sobą?
Tak.
Dlatego...
Mieszkamy na odległość. Wiecie co? Mieszkamy ze sobą.
<laughs> Na odległość.
Jak macie mapę, to my linijką odmierzamy. I tutaj mamy tak. Tu mieszkam ja, tu ona. Łączy nas centymetr.
Czy robiliście już sześć dziewięć? Czy macie wy... No i nie wiem, co tam jest, bo nie, nie pokazuję.
dziewięć sześć.
A ja przecież... Nie, poczekaj, ja zobaczę, co tam jest dalej. No bo tam jest coś dalej, tam jest jeszcze więcej pytań.
A to nie patrzyłaś.
No, to ja po prostu screena <laughs> zrobiłam i poszłam. To odpowiedz, czy robiliśmy to już sześć dziewięć? Codziennie.
Tak, codziennie. Yy, rano, w nocy, po północy.
Robię tutaj. A, i czy mamy, yy, czy macie w planach robić?
Śmigło.
Nie, nie, znaczy mamy, tak.
Tak! Z tego będziemy się utrzymywać.
Dobrze, a ostatnie pytanie, jakie tam jest? Nie wie, właśnie, ja odpowiedziałam, jakie ty masz wady i zalety, a ty nie powiedziałaś moich.
A, faktycznie.
To nie, to nie, poczekaj.
No więc tak.
To skończmy to pytanie, które jest za e, ostatnie i potem odpowiesz. E, to też pytanie jest tak, za przeproszeniem, głupie. Ile będziesz ważył za sto lat? Pomidor!
Pomidor. Wiecie, że ja nawet nie wiem, ile ja będę żył, bo człowiek tak naprawdę dzisiaj jest, jutro go może nie mieć. Nie, nie życzę sobie tego oczywiście, żeby nie było.
Broń Boże.
Tylko yy, taki jest los, że dzisiaj może mieć na przykład super dzień, jutro nie wiadomo, co się może wydarzyć, tak?
Do dupy może być, tak.
E, wracając, nie rozumiem tego pytania, ale
Nie wiem, czy to miała być jakaś obraza w kierunku Adriana, bo jest po prostu innej masy. Powiem wam szczerze, nie, powiem wam szczerze, że Adrian y, y, naprawdę zawzięty i y, ile ty ważyłeś przed tym, jak byłeś na redukcji?
tak, i jest na redukcji, jest zawzięty, zawzięty do roboty. Mhm. Ja wiem.
sto pięć?
E, gdzie, kiedy?
No, na, jak zaczynałeś? sto pięć? sto dziesięć.
sto jeden, sto dwa takie łamane, a teraz mam takie dziewięćdziesiąt pięć cztery, ale to tak powolutku sobie, no.
A. Jak ostatnio przechodziłeś rewolucję i wypędzałeś demona, to schudłeś dwa kilo.
Tylko że wiecie, no to, to była akurat głupota, głupota.
Godzina trzecia do mnie Adrian, yy, <laughs> Adrian do mnie pisze o trzeciej w nocy. Halo? Wypiłem rumianek, idę spać. Dobrze, to teraz ty wymień moje wady i zalety. Najpierw zacznij od wad, bo ja zaczynałam.
Dobra. Yy, wady Dominiki.
Jeżeli się zdenerwuję, odpala cię. Jesteś po prostu osobą, która największą zjebę daje mi, mimo że na przykład ktoś ci zrobił przykrość albo coś, ja tego wysłuchuję. Ja yy, przyjmuję na klatę. Ja zawsze, ja zawsze otrzymuję.
Czy chce, czyli, czyli chcesz mi powiedzieć, że się wyżywam na tobie?
Nie, po prostu może, może trochę, ale to tylko dlatego, że emo-, emocje.
Ale to... Ja nagrywam mu głosówki dwuminutowe i klnę na, na lewo i prawo i mówię, że ten, i on mi mówi, że taka nie jestem, mówię, zamknij się, <laughs> przestań tak do mnie mówić.
Emocje. Kolejną wadą no to jest to, że panikujesz strasznie. Strasznie panikujesz.
Panika level hard.
Panika level hard. Yy,
Czy była jakaś sytuacja, w której ja panikowałam?
było ich kilka.
Nawet chyba jak yy, jeszcze, jak jeszcze byłam przecież z, z misiem kolorowym tym, yy, to przecież jak był u mnie on po, po raz pierwszy, to yy, ja yy, za, do mojej przyjaciółki najlepszej.
Było. Nawet niedawno. Z misiem kolorowym, no.
Pozdrawiam cię, Lena, wiem, że będziesz to oglądać. Generalnie jak powiedziałam, że będę nagrywać yy, z tym kolegą odcinek, to wszyscy moi znajomi na, misiem kolorowym.
Z kolegą.
<laughs> Y, to moja przyjaciółka powiedziała do mnie, że ona będzie to oglądać, ona czeka, aż to wleci. Pozdrawiam też Natalię, Natsu, cześć, hi.
Ja pozdrawiam wszystkich, pozdrawiamy Oliwkę, pozdrawiamy cały serwer Capibar. Właśnie, jak nie wpadłeś, jak nie wpadłeś, jak nie wpadłeś jeszcze.
Zapraszamy! Zapraszamy. To musisz wejść, nie ma opcji.
Tak, oczywiście. Staramy się, żeby ten serwer nam rozwijał, tak, dokładnie.
Się rozwiją. No już mamy prawie osiemset osób, także jeżeli tam jeszcze nie jesteś, to musisz tam wejść. To już nie jest tak, że o Boże... Yy... Nie, musisz tam wejść.
Musisz.
Musisz po prostu.
Musisz.
Musisz z nami po prostu rozwijać ten serwer dalej. Halo, kruk? Chyba to kruk. Halo, kruk.
Halo, Kruk? Siema.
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 No i także pozdrawiamy wszystkich. Wiem, że wszyscy wyczekujecie na ten odcinek. Spokojnie będzie, albo kiedy?
Postaram się jak najszybciej. Kiedy czas pozwoli, może nawet jutro. Jak wrócę do domu, to zacznę go obrabiać.
I będziemy siedzieć na Discordzie.
Tak, tak.
Właśnie. Chcecie z nami porozmawiać? Wbijajcie na Discorda. Nie ma w ogóle takiej opcji.
Tak. I jestem, jestem praktycznie codziennie dostępny, tak okolica dwudziesta, dwudziesta pierwsza. To tak różnie zależy, jak się wyrobię.
Ale to zależy też, czy tobie, bo też różnie bywa, że siedzisz rano i potem po prostu zmykasz i... E, dobrze, to dalej wymieniaj moje wady. E, panikuję.
Dobra. Mm, panika, nerwy. Yy, kolejną wadą na pewno będzie to, że bardzo szybko się obrażasz.
No.
Bo jak ktoś ci, nie wiem, zwróci uwagę czy coś, to potrafisz wyjść z kanału obrażona na wszystkich centralnie. A ty jej piszesz, Podam przykład. Ej, Dominika, przepraszam, ale to nie, nie, nie było specjalnie, to nie miało tak być, nie? I, i w ogóle tłumaczysz, a ona wyświetla, już kurwa idę, poczekaj, ale to ona najczęściej robi tak, że jak się zdenerwuje, idzie słuchać muzyki i po chwili wróci, tak.
I, i wtedy wraca. Znaczy ja uważam generalnie, że zależy też jak ja to odbieram, bo generalnie czasami może tego tak nie doskwiera, ale niektóre rzeczy po prostu y, strasznie bolą. Na przykład może ktoś powiedzieć, najbardziej boli mnie sam fakt, y, jakby ja nigdy tego nie zrozumiem u ludzi, y, porównywanie kogoś w żartach do kogoś. Przecież to jest, to jest najgłupsze, co można w ogóle zrobić.
A, wiem, wiem coś o tym. Tak, wiem.
To jest głupota.
Tak, zgadzam się.
Głupota. Głupota.
Zgadzam się.
Nie róbcie tak. Nie, po prostu tak się nie robi, bo naprawdę y, żarty żartami, ale porównywanie kogoś dla żartów z jakąś osobą, która no nie ma jakiegoś ciekawego charakteru, nie zachowuje się w porządku do innych, nie wiem, rani ich czy coś i porównanie kogoś y, jakby ta, y, na przykład mnie do kogoś takiego, to ja bym nie czuła się w ogóle z tym dobrze.
Mhm.
Tak, faktycznie obrażam się dosyć często.
Naj, najbardziej się obrażasz chyba na to, na te osoby, które ci przykładowo wystawiają. O, jeżeli ktoś się z tobą umawia, nie dotrzymuje słowa, od razu
I to ta, ja, nie, ja po prostu y, przez całe swoje życie jakby ja y, miałam coś takiego, że ja zawsze dotrzymywałam obietnic i, i potem właśnie wychodziły takie krzywe akcje, że ktoś mnie wystawiał i już się po prostu na tym przejechałam i najgo- najbardziej boli mnie to, jak po prostu y, ktoś mnie wystawia, a wystawia mnie dla kogoś.
i... Tak.
To, to wtedy to po prostu
Raz miałem taką sytuację, bo wychodziła mi jedna, e, znaczy nie sprawa, ale po prostu jedna, jedno spotkanie. I nie mogłem pogodzić z tym, żeby było jedno teraz, a drugie na przykład później. I pamiętam, jak się na mnie zdenerwowała. I potem mnie tak gryzło sumienie, że dobra, jednak trzeba to odkręcić i trzeba tak, w tym kierunku.
coś zrobić. Bo najgorsze jest to, jak ktoś kogoś wystawia i on sobie z tego nic nie robi i po prostu y, za każdym razem, jak się umawiasz, to dupa blada karuzela.
Tak, tak.
Dobrze, kontynuujmy dalej y, wady.
Dokładnie.
Może teraz <laughs> zalety, bo
Nie, wad to już chyba...
nie taki.
Nie, to były takie ogólnikowe, tak żeby...
A nadwrażliwy, jestem też na bardzo wrażliwa.
Jesteś. To tak, to tak, to tak.
Oho, no to jeszcze to.
A to chyba po mnie.
Ja się... Znaczy ja y, też się po, potrafię popłakać z byle powodu. Ja jestem, jestem, znaczy
A ja też tak mam. Ile razy była sytuacja, że nie wiem, coś się wydarzyło i tak. Ty jesteś smutna, a ja ryczę.
nie, ale też ja jestem bardzo,
I ty, i ty byłaś, byłaś zdziwiona, na przykład, nie wiem, jak opowiedziałaś mi Że wydarzyła się jakaś sytuacja pewna, o której nie chciałaś rozmawiać, to tak, ona płakała, a ja z nią.
Wszyscy płakaliśmy. Ja też jestem nadwrażliwa, ale to, to... Ja, ja oglądając bajki, rozumiecie? Bajki oglądam i ja ryczę na tych bajkach. Natalia, pozdrawiam cię. Rozumiecie, że ja płakałam na Ratatuju? Na Ratatuju! Jak można się popłakać na Ratatuju?
Na wszystkim się można popłakać.
Ale ja płaczę na każdym filmie. Nieważne, czy to jest horror, czy komedia, ja zawsze płaczę. Ja po prostu mam coś takiego, że ja w tych bajkach widzę jakby swoje... swój morał z tego. Albo płakałam się na dinozaurze chyba z trzy razy.
Co ty gadasz, serio? <laughs> Naprawdę?
Tak. Nie, ale po prostu ja jestem...
A Titanica jak oglądałaś, to też...
Nie, nie oglądam nigdy Titanica.
Nie. Czemu?
Nie wiem, jakoś tak. Natalia, wiem, że oglądasz, musimy to obejrzeć. Nie ma w ogóle takiej opcji. Ja muszę w ogóle dokończyć Zmierzch, bo jak oglądałam właśnie z Natalią, takim Ksojerem, też pozdrawiam, <laughs> to zasnęłam na Zmierzchu w ostatniej części. I siedziałam, odpaliłam przez przypadek kamerkę i spałam i się kręciłam na wszystkie strony. Wzięłam telefon do ręki, jak się obudziłam, się rozłączyłam i poszłam dalej spać.
E, dobra, e, teraz może przejdźmy do tych zalet.
Zalet.
Masz piękną figurę.
O mój Boże.
Masz po prostu, no, z wyglądu jesteś śliczna, tak? To prawda.
O.
To jest akurat prawda. To każdy nawet powie, nie? Nie ma dziewczyn brzydkich. <coughs> Zapamiętajcie sobie. Każda jest piękna na swój sposób, też można tak powiedzieć, nie? Ale plusem jest twój charakter. Bo yy, może masz taki mieszany, ale nie jesteś, nie jesteś chociaż specyficzną osobą.
Jakby każda ko...
Jesteś po prostu normalna, jesteś sobą. Ale hmm, kurde, nie potrafię tego wytłumaczyć. Ale to jest duży plus. To jest naprawdę duży plus. Bo nie każdy takim charakterem yy, potrafi, no wiesz, nadrobić. Tak?
Nie emanować nim tak na co dzień.
Tak, tak. No i kolejnym plusem jest oczywiście to, że poświęcasz bardzo dużo czasu innym i więcej niż sobie.
Tak.
Tak naprawdę to powinnaś stawiać siebie ponad wszystko, a ty robisz to na odwrót, ale to też jest wada i zaleta, o.
Ale ja, ja, napra- ja naprawdę... No... Ale ja y, potrafię, jak coś jest dla mnie bardzo ważne, to ja potrafię po prostu rzucić wszystko po prostu i polecieć.
Tak, oczywiście. Czy coś jeszcze było z tych wszystkich pytań, czy to
Yy, a czy jeszcze chcesz coś mieć zalet?
zalet? Mm, kurde. Wiesz, jak ciężko jest tak ogólnie powiedzieć o tych zaletach?
No. Po prostu super, po, po prostu super jesteś, nie zmieniaj się.
Ja też ich dużo nie mam.
Nie, bo to tak... Tak trochę... Chuj. Nie, ale tak wracając to... No, Dominika jest w sumie jedną z lepszych dziewczyn, jakie poznałem, bo nie dość, że utrzymujemy znajomość, przyjaźń przez cztery lata.
Przez już ile? No, kiedy jest, będzie cztery lata?
W październiku chyba jakoś tak. Chyba.
Inaczej, nie, to się sprawdza na, ja wam dla widzów, ja sprawdzę, ja sprawdzę na, na, na snapie, kiedy, a nie, bo ja ci przecież wyrzuciłam.
O! Na snapie.
Albo i nie.
Tak, znaczy ja, ja to zrobiłem.
A, super! Y, a... Halo? Adrianek? O.
Dobra, nie szukaj, ale obstawiam, że to był dwa tysiące dziewiętnasty rok, coś okolice października, bo wtedy jeszcze yy, z Michałem się poznałem. To były takie początki, gdzie, gdzie był cały serwer PioAdix, którego już nie ma bardzo długo, ale miłe są wspomnienia.
Już go nie ma. Y, ale też na kapibarach, właśnie na kapibarach też jest dużo osób z tego serwera.
Tak, tak, tak.
Tak.
Także zapraszamy. Chyba wszystko do mnie, co?
<laughs> Boże, i no.
Z tych, z tych pytań.
Jest taki
Piękne były pytania, nurtujące, takie bardzo ciekawe, zwłaszcza jakbym kogoś...
pie... <laughs> Pierdolno.
No.
<laughs>
Cimci, rimcim, tralalala.
Tiruriru.
Teraz wam pokażemy, jak bardzo świetnie się dzisiaj...
Nie, nie, chcę pojechać autem. Nie.
Tak?
Zatrzymuję to i ja wsiadam do auta.
Dobra, dobra.